Czy z Warszawy, czy Sosnowca, dej sie pozōr na bumbowca. Jŏ w szeslōngu mōm giwera, niy poradzi fojerwera. Handgranaty w gołymbniku, pancer w tajlach, w kamerliku. Ōma w dece mŏ folkslista, sztaro fana, Marek 300. Czy z Bytōmio, czy z Ôpola, dej sie pozōr na gorola. Jŏ sie śpiywōm sam dlŏ szpasu, to sōm wice, beztōż sie niy larmuj.
Chybaś nic tam dzisiej niy napochoł, niy?
Niy, a kaj?
Coby rechtōr niy gŏdoł, co żeś zaś nagiździł.
Ani fanzol sie sam gupot, fater.
A tymu co sam było?
Jŏ niy wiym, chyba mioł fiber.
Bajtel, mōm gyszynk dzisiej dlŏ ciebie.
Ja? A co to za gyszynk? Gŏdej, fater, gŏdej! Fater, co to mŏsz za gyszynk? Fater, gŏdej!
Zabiera cie dzisiej na wander, na dōł do mie na gruba.
A, super, na gruba pōjda. <laughs> Super, fater, dziynki na zicher. Ja, ja, super.